Siema, tu Abes, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie, kto by się spodziewał, kolejny wyrób pirotechniczny. Będą to kolejne petardy. Tym razem petardy wyglądają w taki oto sposób. Myślę, że mimo wszystko sporo ludzi je kojarzy, ale nie każdy je dobrze zna. Dlatego też je protestujemy. Są to petardy Trueno Especial number six. Są to petardy od Jorge, od El Gato, jak właśnie możecie zobaczyć. Są to petardy, jak łatwo się domyślić, wyprodukowane w Hiszpanii. Zanim przejdziemy do dokładniejszej opisu tych oto petard, no to zapraszam Was jeszcze do opisu. Zapraszam Was do sklepu Fajerwerki Shop, gdzie z kodem PYROGANG otrzymacie piętnaście procent zniżki na swoje zakupy. I zapraszam Was na, no, do po prostu reszty linków, które znajdziecie w opisie, czyli do e, konkursu i Instagrama i TikToka. Jeśli chcecie mieć dużo kontentu pirotechnicznego, to zapraszam. E, tam wszystko ode mnie znajdziecie. Także co o tych petardkach powiedzieć? E, za opakowanie takie dziesięć sztuk musimy zapłacić, z tego co widziałem przed wyjazdem, sprawdzałem sobie, około trzydzieści złotych. To jest bardzo dużo. Tym bardziej, że w opakowaniu tych petardek jest tylko, tylko dziesięć. Nie jest to dużo, przyznacie sami. Ale no, no cóż, za jakość się płaci, niestety. W sensie stety, niestety. Jednak yy, z jakością w parze idzie po prostu większa, yy, bezpieczeństwo, większe bezpieczeństwo, więc coś za coś. Ale no, petardki ogólnie wyglądają dobrze. Ale czy aż za trzy złote za sztukę? No nie wiem. C E oczywiście posiadają. Gramatura tego produktu to półtorej gram N E C, grama N E C. To nie jest aż tak mało. Klasa trzecia. Kod produktu jest popieprzony, delikatnie mówiąc. Zła ostrość. czternaście, cztery, zero i cztery. Petardy, tak jak powiedziałem, wyprodukowane w Hiszpanii. No co? Żeby wam to jeszcze pokazać, to jest tutaj napis, tylko ostrość musi złapać. A widzę, że dzisiaj nie chce coś współpracować niestety. O, proszę bardzo. Petardy hiszpańskie. Yy, to jest rok, z tego co pamiętam, dwa tysiące dwudziesty, dokładnie. Rok dwa tysiące dwudziesty. Takie petardki typowe, hiszpańskie cukierasy, można powiedzieć.
Także zobaczymy, co tam kotek przygotował, bo z tego co wiem, El Gato to po hiszpańsku po prostu kot. Od razu trzeba pochwalić również za, za lont długi, naprawdę gruby, jakościowy. Mam nadzieję, że będzie się dobrze palił, przynajmniej tak to wygląda i wygląda na bezpiecznie też. Coś czuję, że będą komentarze typu skończył gadać wy, bo już jest trzecia minuta nagrania, a my jeszcze, nie, ja nie odpaliłem jeszcze pierwszej petardki, ale już to robię, już się poprawiam. Jak coś, to napiszcie po prostu innym w komentarzu, kiedy skończyłem gadać. <laughs> Leci pierwsza. Ląd rzeczywiście świetnie się pali. Duży plus za ten ląd. Fajny huk. Ja nie powiem, że nie. Co jak co. trzy złote za taką petardkę. Trochę dużo, sami przyznacie pewnie. Bo za trzy złote możecie mieć, nie wiem, no jak klasycznie powiem, paczkę turbo na przykład dziesięć sztuk. One walą słabiej od tego. Ale to był bardzo, bardzo dziwny huk, bo ja stałem od tego naprawdę blisko, z trzy metry. W ogóle nie poczułem tego na uszach, ale był taki strasznie basowy. Praktycznie cały huk poszedł w basior, a nie, nie, nie w taką... Wiecie, o co mi chodzi, spalił się po prostu bardziej jak czarny proch niż jak fotobłysk, ale no zobaczymy. Odpalamy jeszcze jedną. Ogólnie możecie trzymać za to, zawsze trochę bezpieczniej też. Przynajmniej w cukierasach. Proszę bardzo. Nie odrzucam daleko, bo wiem, że mnie raczej nie hitnie po uszach. Fajny, fajny basowy dźwięk. Ogólnie, patrzcie, no dziur, dziur na trawie to to nie robi. Jestem ciekawy, bo to wali trochę jak czarny proch. Proszę bardzo. Wali, no... Wiecie, co, o co mi chodzi? Tak mocno basowy, mocny, w sensie mocny dym przy wybuchu, dużo więcej go, ale nie jest to głośne. Nie jest to głośne, ale uderzy takim basem, bo po uszach z takiej małej odległości nie dostaję w ogóle. Zobaczymy moc destrukcji, wrócimy sobie te, w te krzaczory. Ogólnie trochę śmiecą, bo no zostaje ten korpusik, ale no cóż, poczekajcie, tu jest kubka trawy takiej, to w to wrzucimy, ale hmm, za trzydzieści złotych nie kupiłbym. Myślę, że gdyby kosztowały maks piętnaście złotych, dziesięć piętnaście złotych, to mógłbym za takie petardki dać naprawdę z chęcią, ale no za trzydzieści złotych na pewno nie. Fajny huk, mi się bardzo podoba taki, taki bas i taki, taki rodzaj huku, ale no nie tym razem, nie za taką cenę. Przepraszam, jeśli dmuchnąłem w mikrofon, ale po prostu, po prostu trawa się zajarała.
I to położyłem i to uderzyło jak fotobłysk. Naprawdę, no patrzcie, patrzcie jaka tu jest dziura, wiadomo, włożone w trawę, a jakie były tam, już nawet ich nie widzę, gdzie one były. Więc podejrzewam, że nie opłaca się tych cukierów rzucać w ogóle. W sensie nie opłaca się. Dla mnie ten wybuch wtedy pasował, bardzo pasował. Choć był delikatny, ale był mocno basowy przez to. Ten już uderzył tak jak typowo petarda na fotobłysku. I mocą mógłbym to porównać do, myślę, takich R C pięć, R C pięć, adrenalinki. Te petardy od Piromaxa na pewno nie kojarzycie, ale no petardy od Piromaxa kosztują nawet piątkę czasem, czy siedem złotych, a to kosztuje trzydzieści, więc owszem, jest porównywalne i jest mocne jak na te czasy, ale nie oszukujmy się, za trzydzieści złotych na pewno nie. Chyba że widziałem na jakichś słabszych sklepach, gdzie one były drogie, a, a no gdzieś da się dorwać taniej. Choć nie powinien, po, nie powinienem mówić w słabszych sklepach, bo wiadomo, cena zależy od naprawdę wielu rzeczy i jak czasem jeden produkt jest droższy, to nie oznacza wcale, że ten sklep jest słaby. Myślę, że to raczej już ogarniacie sami. Biorę garnek. Uderza przyjemnie, tylko cena fajnie jakby była tak dwa razy mniejsza. Za połowę tej ceny mógłbym to kupić, z chęcią kupić. I naprawdę, jak na dzisiejsze czasy, bym strzelał dość mocnymi petardami. Oczywiście jak na dzisiejsze standardy. Ale długi lont, duży plus, bezpieczeństwo. Jestem z powrotem. Słyszycie, że się śmieję i raczej wiecie, czemu to robię, bo specjalnie raczej zostawię to w filmie, bo wydarzyło się ciekawa rzecz i telefon y, uznał, że zrobi trochę salt i wypadnie ze statywu. Zdziwiłem się, ale zostawię, może ktokolwiek się uśmiechnie. Y, trzeba przyznać, że pod garnkiem petardy wypadły świetnie i dużo, dużo ponad tę linię. Wiadomo, nie strzelałem pod liniami, tylko z boku, ale no tak jako brać jako punkt odniesienia, to dużo ponad, nie? Więc pokazuje to moc tych petard. Na trawie mimo wszystko też pokazały moc, ale nie opłaca się nimi rzucać. Naprawdę nie rzucajcie nimi, mimo że wtedy wychodzi ciekawy efekt, ale chyba nie chcemy takiego, więc no. Ha. Jaką ocenę dam tych petardom?
Z przykrością, naprawdę z wielką przykrością, bo wypadły na garnku świetnie, na trawie wypadły bardzo fajnie, moc mają bardzo przyzwoitą jak na dzisiejsze czasy i normalnie wystawiłbym im jakieś dobre siedem. Niestety przez cenę wystawię im cztery, pięć, coś w tym stylu, pomiędzy cztery a pięć, no bo po prostu za trzydzieści złotych nie opłaca się ich kupować, bo mamy takie petardy jak R C pięć na przykład. Więc no za trzydzieści złotych zdecydowanie nie. Jeśli kiedyś wydaliby petardy yy, właśnie Trueno Especial Number sześć za mniej niż trzydzieści złotych, za połowę tej ceny, to wtedy można to przemyśleć inaczej. No, petardy fajne, ale nieopłacalne, więc no wiele osób na nie się nie zdecyduje, bo jednak tylko dziesięć sztuk za trzydzieści złotych to nie jest zbyt dobra cena. Ale no cóż, nie przedłużam wam już. Zapraszam was do komentarzy. Mam nadzieję, że wyczyny kaskaderskie mojego telefonu oraz ogólnie film się podobał. No i zapraszam do udziału w konkursie i do followowania na Instagramie oraz TikToku. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!